Ten czas mroku, ciemności zakończyła Wes. Pewna pilotka eskadry myśliwców kosmicznych, która odkryła mechaniczną planetę Aslaug. Synchronizując się z nią i kontrolując jej siłę rażenia, oczywiście, że nie ludzkiego pochodzenia, wyciągnęła ludzkość z tego czasu mroku, a jej wyczyn nadał ludzkości nowy wymiar bohaterstwa. Po niej byli kolejni, tak zwani smoczy piloci. Odkrywając kryształy na Aslaug, budując wokół nich potężne mechy, które lecą w przestworzach i ratują ludzkość gdzie trzeba.